Słuchajcie, naj, najsmaczniejsza moja restauracja, jaką znam w rejonie Bohol na wyspie Panglao. Właśnie dostaliśmy dwa e, zamówione dania. Moje ulubione, pierwsze to jest e, kurczak w kremowym pesto za około dwadzieścia pięć złotych. Tutaj mamy nazwane to w menu jako delikatne połączenie grillowanego kurczaka marynowanego w ziołach i kremowego sosu domowej roboty. Nasze pesto to parmezan, orzechy nerkowca, świeża bazylia i oliwa z oliwek extra virgin, podane z domowymi pieczonymi ziemniakami. A drugie danie jest to aromatyczny azjatycki ryż z owocami morza, lokalnie pozyskiwane świeże krewetki i kałamarnice z czosnkiem, papryką, fasolą, jajkiem, smażone w chińskim ostrym sosie, dedykowane miłośnikom chili. E, my girlfriend very likes chili, Angela bardzo lubi chili, więc to jest coś dla niej i to jest koszt dwudziestu dziewięciu złotych. E, jak się nazywa restauracja? Restauracja nazywa się Bamboo Place. Jeżeli będziecie w rejonie Bohol, a dokładniej na wyspie Panglao, to zapewne będziecie w okolicach Alona Beach, czyli plaży Alona. Więc jak będziecie się zastanawiać, gdzie zjeść dobrze i smacznie, i smacznie, to naprawdę bardzo Wam polecam tą restaurację e, Bamboo. Nazywa się Bamboo Place dokładnie. I tutaj jest tak specyficznie, bo otwarta jest od godziny siedemnastej, od piątej po południu i te dania, które właśnie my zamówiliśmy, można e, tutaj sobie zaserwować do godziny dziesiątej wieczorem, czyli do dwudziestej drugiej. Tutaj mamy tych panów, którzy tak smacznie to wszystko robią. Naprawdę jedzenie jest tutaj super. Tutaj a, od razu Wam pokażę, jak możecie tutaj trafić. E, zapewne będziecie kojarzyli tutaj McDonald's i e, Jollibee, więc tutaj zaraz po prawej stronie jest właśnie Jollibee i McDonald's. E, także jak będziecie mijali po lewej stronie McDonald's i za chwilę Jollibee, to zaraz tutaj po lewej stronie jest Bamboo Place. Tutaj możecie wjechać jako klienci skuterem i zaparkować. Trochę tutaj jest ciasno, ale, ale ja właśnie zaparkowałem tutaj swój skuter.